Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek.
Dzień dobry, adwokat Stanisław Zapotoczny.
Drodzy Państwo, chcielibyśmy poruszyć pewien wątek, a mianowicie współpracy naszego zachodniego sąsiada, czyli Republiki Federalnej Niemiec, współpracy, jaka będzie miała miejsce na płaszczyźnie zbrojeniowej, czyli na płaszczyźnie militarnej z naszym wschodnim sąsiadem, czyli z Ukrainą. I teraz chciałbym tutaj przedstawić trochę ciekawych faktów, gdyż niemiecki Federalny Urząd Antymonopolowy zatwierdził możliwość utworzenia spółki joint venture przez koncern Rheinmetall na terenie Ukrainy. I obecnie trwają podobne prace legislacyjne przez pozostałe niemieckie urzędy. Strona ukraińska ma skorzystać z dużych transferów technologii, począwszy od zdolności remontowych i serwisowych, kończąc na produkcji całych pojazdów. W pierwszym etapie współpraca będzie koncentrować się na obsłudze technicznej i naprawie uzbrojenia przekazywanych na Ukrainę w ramach wielostronnego programu wymiany sprzętu niemieckiego rządu oraz pojazdów dostarczanych bezpośrednio na Ukrainę przez Niemcy. Przykładem tego są chociażby bojowe wozy piechoty Marder jeden A trzy, systemy artyleryjskie P Z H dwa tysiące, czołgi podstawowe Leopard jeden dwa czy postsowieckie B M P jeden wymienione z Grecją oraz ze Słowacją. W późniejszych fazach na podstawie kompleksowych transferów technologii partnerzy współpracy zamierzają wspólnie produkować wybrane produkty Rheinmetall na Ukrainie. W przyszłości współpraca Rheinmetall i ukraińskiego przemysłu mogłaby obejmować także wspólne opracowywanie systemów uzbrojenia przez zespoły ukraińskich i niemieckich specjalistów w tym celu e, późniejszego eksportu przez Ukrainę. Zapewne chodzi tutaj o czołgi podstawowe K F pięćdziesiąt jeden. E, ta nazwa może Państwu dużo nie mówić, ale jest to czołg, który jest opracowywany przez Rheinmetall I ten czołg ma zastąpić obecne czołgi podstawowe, czyli Leopard. I tutaj warto zwrócić uwagę na to, na co już wielokrotnie podkreślaliśmy, że Ukraina jest naturalnym sojusznikiem Niemiec, a nie jest wcale naturalnym sojusznikiem Polski. Tak,
Ba, jest naturalnym z własnego wyboru wrogiem Polski i to od stuleci.
tutaj warto w tym kontekście trochę nawet wrócić historycznie do tych relacji niemiecko-wschodnich, bądź czy to Rosji sowieckiej, czy nawet wcześniej jeszcze współpracy między <clears throat> Niemcami a carską Rosją. Widzimy, że te relacje zawsze były bardzo dobre. Zawsze w czasie, gdy właśnie te relacje wschód-zachód między Niemcami a tym państwem, teraz mówię o Rosji, zacieśniały się, najbardziej traciła na tym Polska. W tej chwili widzimy, że relacje z Rosją trochę pogorszyły się, ale nowym, jakby tak powiedzieć, partnerem Niemiec zaczynają być już oligarchowie ukraińscy, czyli de facto państwo ukraińskie, które w przyszłości może zapewnić to samo, co wcześniej zapewniała Rosja, gdyż na Ukrainie mamy olbrzymie zasoby surowców naturalnych, czyli gaz, o czym już mówiliśmy wcześniej, że na ukraińskim szelfie są drugie pod względem wielkości zasoby gazu zaraz po Norwegii. Ukraina posiada wiele surowców, czy to chociażby pierwiastków ziem rzadkich, dużo węgla. Generalnie wszystko, co jest potrzebne współczesnej gospodarce, znajduje się właśnie na Ukrainie, a, a również, jak już mówiliśmy, Ukraina dysponuje też czarnoziemiami, które są gleby, które są, przyczyniają się do olbrzymich plonów w tym państwie. Także widzimy, że ta współpraca ukraińsko-niemiecka będzie coraz większa, kosztem oczywiście naszego kraju.
Tak, to rzeczywiście historia tutaj mści się na nas niemiłosiernie i nie dlatego, żeby tak musiało być, tylko dlatego, że reżimy warszawskie na to po prostu pozwalają i do tego prowadzą. Jak już Lubimy, lubimy sięgać do historii, ja może w szczególności. To przypomniało mi to, co powiedziałeś. Pierwszy taki ważny z punktu widzenia rozwoju nowoczesnego państwa niemieckiego, które przecież pod przewodem Prus dopiero powstało, bo wcześniej Rzesza Niemiecka to był konglomerat ponad trzystu różnej wielkości i rangi państw, ale była ta słynna wojna siedmioletnia, czyli trzecia część, trzecia część wojny śląskiej, kiedy to już wojska rosyjskie stały pod Berlinem i był krok do zajęcia. To był tysiąc siedemset sześćdziesiąty drugi rok i nagle umiera caryca, nie pamiętam imienia, caryca rosyjska, która tamte wojska wysłała, żeby wspomóc, wspomóc Austrię zmagającą się z malutkimi, ale strasznie konsekwentnymi i skutecznymi Prusami. I na tron rosyjski wstępuje kolejny car, Peter von Gottorp, który z miłości do Prus spał podobno nawet w pruskim mundurze. I przez to, że został on carem, na skutek śmierci prawdopodobnie otrucia tej wcześniejszej swojej poprzedniczki, tak jak mówię, nie pamiętam, czy ona miała Agnieszka, czy Małgorzata na imię, czy jakoś inaczej. On tę ofensywę spod Berlina wycofuje, Niemcy wygrywają tę trzecią wojnę śląską, zostaje zawarty pokój w Hubertsburgu w tysiąc sześćset, w, znaczy w tysiąc, przepraszam, tutaj tysiąc siedemset sześćdziesiątym drugim, a dziesięć lat później dochodzi do za pierwszego rozbioru Polski, który skutkował zajęciem tego korytarza pomor-, pomorskiego trzydzieści sześć tysięcy kilometrów kwadratowych, połączenie ziem Prus Wschodnich z ziemiami zachodnimi Brandenburgii. W ten sposób Prusy zapanowały tutaj nad praktycznie całym południowym Bałtykiem, wymianą gospodarczą z tych, z, te, z tych terytoriów idącą rzekami właśnie do tamtejszych portów i zaczęły bardzo szybko zyskiwać na swojej pozycji politycznej. No i tak się to skończyło, że potem kolejne rozbiory i państwo polskie przestało istnieć. W tej chwili widać, że ta błędna, a właściwie obłędna antypolska polityka reżimu warszawskiego w stosunku do reżimu kijowskiego w okresie po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku prowadzi nas do tego samego, co było wcześniej, czyli do sojuszów ponad naszymi głowami, a to z Rosją, a to z jakimś innym lokalnym reżimem, generalnie zawsze przeciwko Polsce i jak widać nie ma żadnej refleksji, nie ma żadnego działania, żeby przeciw temu no, jakoś się do tego nie dopuścić, przeciwstawić, żeby te tory polityki i kierunki polityki były zupełnie inne, tak żeby przynajmniej opóźnić te procesy, które przecież są i będą konsekwentnie realizowane zarówno przez naszych wschodnich wrogów, jak i naszych zachodnich wrogów, a jednak nic nie jest w tym kierunku robione, poza tym, że tych wrogów i zachodnich, i wschodnich się wzmacnia. Zachodnich poprzez realizowanie ideologii zrównoważonego niedorozwoju, wschodnich poprzez oddanie im całego uzbrojenia, zadłużenie państwa, przyjęcia milionów migrantów socjalnych, utrzymywania ich na nasz koszt do tej pory w Polsce. No to są po prostu rzeczy nie do pogodzenia z polskim interesem narodowym. No i znowu ani ten reżim, który w tej chwili rządzi, ani ta tak zwana opozycja, która się nazwała totalitarną, nie reaguje na to, jak również te pozostałe mniejsze ugrupowania praktycznie nic nie robią, żeby temu przeciwdziałać. Także nie ma póki co alternatywy politycznej i po tych wyborach piętnastego października również jej nie będzie.
To tak, tak jeszcze potwierdzeniem tego, o czym mówimy, chciałbym zwrócić uwagę na to, że tym potwierdzeniem jest chociażby Międzynarodowe Forum Przemysłu Obronnego, które <clears throat> miało miejsce na Ukrainie nie tak dawno. Jak, drodzy Państwo, zwróciliście uwagę, o czym też już media mówiły, polskich firm, firm zbrojeniowych nie było na tych targach, tak? Na tych targach zjechało się <clears throat> z całego świata około dwieście pięćdziesiąt firm, tylko zabrakło właśnie firm z Polski. I to właśnie wskazuje, wskazuje, że tak naprawdę właśnie Ukraina bardziej upatruje tą współpracę właśnie z Niemcami, które tak naprawdę dysponują własnymi markami, tak, czyli własnym przemysłem zbrojeniowym, który nie produkuje czegoś na licencji, tylko jest to przemysł, który sam opracowuje własne produkty, chociażby właśnie w postaci czołgów obecnie produkowanych Leopardy, bądź właśnie ten najnowszy czołg, który właśnie ma być produkowany właśnie w kooperacji z Ukrainą. Także, drodzy Państwo, właśnie my nie mamy za bardzo co w tej chwili zaoferować już stronie ukraińskiej. Oddaliśmy im to, co mieliśmy na stanie własnej armii. Rozbroiliśmy się do tego stopnia, że gdyby teraz eskalował ten konflikt na większą część Europy, tak naprawdę nie mielibyśmy się czym bronić. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę na pewną rzecz. Niedawno To nawet dzisiaj czytałem w jednym z artykułów prasowych, gdzie był wywiad z jednym z amerykańskich analityków, nie pamiętam już tylko nazwiska, ale właśnie ten człowiek podważał to, co teraz przedstawiają nam chociażby czy to polskie władze, ale też również rząd amerykański, który twierdzi, że w przeciągu tam pięciu, siedmiu lat nie możemy, nie mamy co się obawiać jakiegoś większego konfliktu, że tak naprawdę czy to Rosja, czy Chiny nie są w stanie jeszcze właśnie być tym realnym zagrożeniem. Ten tutaj człowiek właśnie podważył to i twierdził w tym wywiadzie, że możemy być świadkami właśnie eskalacji konfliktu i tej dużej wojny już w przeciągu dwóch, trzech lat. I teraz warto zadać sobie pytanie, czy w czasie, kiedy rozbroiliśmy się, nie mamy na stanie swojego sprzętu, który oddaliśmy, a oddaliśmy znaczącą ilość sprzętu pancernego, ale również sprzętu, który był na wyposażeniu wojsk zmechanizowanych. I wiemy doskonale, że w przeciągu dwóch, trzech lat nie będziemy w stanie uzupełnić tych strat i czy będziemy gotowi właśnie na taką eskalację, a jeżeli nie, to widzimy, że po prostu polska polityka jest po prostu degrengoladą tej polityki, jest karykaturą tej polityki w interesie narodowym i tutaj naprawdę trzeba jakiejś refleksji na ten temat.
No jak już wspominałeś o tym, nie wiem jak to nazwać, salonie czy militarnym, gdzie
To było targi, to były targi, to był...
targach właśnie, targach sprzętu wojskowego, w którym wzięły udział dwieście pięćdziesiąt firm i żadna polska, to mówi się nie od dzisiaj, że w tym biznesie najlepszą wizytówką są zamówienia płynące do firm rodzimych ze strony rodzimego, czyli własnego Ministerstwa Obrony. Jeżeli w, w tej propagandzie obecnych czasów za największe sukcesy uznaje się już nawet w tej chwili przekraczające sto miliardów, poszczegól-, sto miliardów złotych kosztów poszczególne zamówienia w zagranicznych przemysłach zbrojeniowych, czy to niemieckich, południowo-koreańskich, amerykańskich, czy tam izraelskich, No to znaczy, że ten rząd wystawia, ten właśnie nie rząd, właściwie reżim, który tutaj taką politykę prowadzi, wystawia jak najgorsze świadectwo własnemu, rodzimemu, polskiemu przemysłowi zbrojeniowemu, dając zamówienia konkurencji zagranicznej, zamiast te zamówienia kierować do własnych przedsiębiorstw. No i konsekwencją jest właśnie takie, a nie inne działanie. Ukraińcy prawdopodobnie nie mają e, e, nawet komu w Polsce zaoferować udziału w takim salonie wojskowym, w takich targach wojskowych, bo po prostu tu nie ma żadnych producentów, żadnych oferentów, skoro my wszystko musimy kupić za granicą. A to, co było jeszcze do tej pory rodzimej polskiej, zostało oddane na Ukrainę, więc cały dotychczasowy park maszynowy, ludzie przeszkoleni i tak dalej staną się bezużyteczni, czyli de facto do zwolnienia, bo to, co kupimy za granicą i przypłynie bądź przyleci do nas za kilka czy kilkanaście lat, będzie już naprawiane, serwisowane nie w Polsce i za znacznie większe pieniądze nie będą do tego przeszkalani polscy pracownicy. Mamy tutaj już dość przykładów tych różnych offsetów lotniczych z F szesnaście i nie tylko. Z F szesnaście, jak pamiętamy, offset to były amerykańskie wielkie tuczarnie trzody chlewnej Smithfield Fooda. To oczywiście w ramach tych piętnastu chyba miliardów dolarów, jak nas kosztowały te czterdzieści parę myśliwców, to <laughs> w ramach tego chyba trzymiliardowego offsetu to właśnie były te tuczarnie świń. I, i takie doświadczenie i taka polityka jest dalej realizowana i nic nie wskazuje, żeby ona się zmieniła dopóty, dopóki taki będzie układ polityczny. Dlatego, ponieważ nie ma w tej chwili na scenie politycznej żadnej alternatywy, ponieważ w wyborach piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nie ma żadnego środowiska politycznego, które by w sposób kompleksowy te sprawy ujmowało, jest po prostu naturalna potrzeba zbudowania i stworzenia tego środowiska od podstaw w taki sposób, który będzie gwarantował jego rozwój w, w kierunku realizacji polskich interesów narodowych, opartych na rachunku ekonomicznym, opartych na prawdzie, a nie na propagandzie kłamstwa, tak żeby ludzie po prostu rozumieli te najprostsze mechanizmy i je stosowali tak, jak stosują w życiu własnym, osobistym, rodzinnym, także i w skali większej, w skali państwa, w skali samorządów również to wdrażali. Bez takich ludzi w Polsce nie ma prawa się nic zmienić. Tacy ludzie muszą się sami wykształcić, sami muszą zdobyć tę konieczną wiedzę, te umiejętności społeczne do realizacji polskiej polityki na różnych sferach działalności i takich właśnie chcemy przygotować w ramach naszego środowiska politycznego.
Tak w kontekście <clears throat> tego, co Stanisław wcześniej powiedziałeś odnośnie zamówień we własnym przemyśle zbrojeniowym, chciałbym zwrócić uwagę na państwo, które nie jest w jakiś sposób, przynajmniej tak w większości naszym społeczeństwie postrzegane jako takie bardzo poważne państwo, ale chodzi mi o Turcję, gdzie w przeciwieństwie do naszego kraju, tam są pieniądze właśnie przeznaczane na rozwój własnej myśli technologicznej, własnej myśli technicznej. Za takim przykładem podałbym właśnie chociażby sektor lotniczy w Turcji, gdzie państwo to było w stanie opracować chociażby własny samolot myśliwski piątej generacji, czyli jest to odpowiednik tego słynnego amerykańskiego F trzydzieści pięć, ale również przemysł turecki był w stanie też stworzyć, opracować helikopter właśnie najnowszej technologii, oparty na najnowszą technologię. I tu widać właśnie tą różnicę, gdzie elity danego państwa podchodzą w sposób odpowiedzialny do tego, bo zdają sobie sprawę, że sektor militarny raz, że z jednej strony <clears throat> daje miejsca pracy, ale też jest czynnikiem rozwoju intelektualnego, gdyż przy takich pracach są zaangażowane też ośrodki badawcze. A z drugiej strony mamy własny przemysł, który się rozwija, daje miejsca pracy i również nowoczesny sprzęt. No tutaj z, z naszej strony widzimy, że pieniądze, które mogłyby być właśnie spożytkowane na rozwój właśnie polskiej myśli technologicznej, są transferowane właśnie do innych państw i to są naprawdę olbrzymie pieniądze, miliardy, które raczej to takie działanie, taka właśnie podejście władz naszego państwa nie jest działaniem, które mogłoby wpływać na rozwój właśnie naszego kraju, gdyż tak naprawdę do nas tylko przychodzą gotowe technologie, na które nie mamy jakiegoś większego wpływu, bo to jest, no, można powiedzieć, technologia należąca do innego kraju. I takim przykładem chociaż może być to, że w razie jakiegoś konfliktu Nie dysponujemy tym sprzętem w stu procentach, gdyż chociażby nawet podam przykład tego konfliktu na Ukrainie. Jeżeli nie dysponujemy polską myślą właśnie technologiczną, nie, nie dysponujemy własnym sprzętem, chcąc wysłać taki sprzęt w ramach jakiejś pomocy, ale również niekoniecznie pomocy odsprzedać, musimy się prosić producenta, czyli na przykład jeżeli chcieliśmy wysłać te już stare, wysłużone niemieckie Leopardy na Ukrainę, musieliśmy uzyskać, drodzy Państwo, zgodę Republiki Federalnej Niemiec. I to pokazuje właśnie, jakie są zależności w posiadaniu własnego sprzętu, a w posiadaniu sprzętu, mimo że zapłaciliśmy za nie olbrzymie pieniądze, tak naprawdę nie jesteśmy w pełni dysponentem tego sprzętu.
No, wspominając o Turcji, to mm, wspomniałeś o kraju, który ma ambicje, którego rządy i prezydent też mają ambicje. To jest lokalne mocarstwo. Z tym mocarstwem liczą się Stany Zjednoczone bardziej niż z kimkolwiek, Rosja tak samo, te Izrael tak samo.
Izrael.
Oczywiście wszyscy zabiegają o sojusze, ale jeszcze kolejny jeden z sąsiadów, Persja, obecnie Iran, tak samo własna produkcja zbrojeniowa. Przecież te słynne drony, które są wykorzystywane przez Rosję, nie są produkcji rosyjskiej, tylko właśnie produkcji irańskiej. To pokazuje, że kraje stojące w sensie rozwoju gospodarczego i posiadanych technologii znacznie niżej niż Polska, nie mające kadr, jeżeli chcą, to mogą rozwinąć własną produkcję w taki sposób, żeby ona nie tylko zabezpieczała potrzeby obronne własnego kraju, ale żeby stanowiła po prostu świetne źródło dochodu, no bo przecież na czym lepiej się zarabia, jak nie na zbrojeniach, zwłaszcza w takich niepewnych i trudnych czasach, kiedy wszystkie kraje zwiększają wydatki na te cele, to właśnie jest czas, żeby także samemu inwestować w rodzime przedsięwzięcia w tej branży oraz przez te inwestycje zachęcać innych do zakupu produktów, a polityka w Polsce jest zupełnie odmienna, wręcz przeciwnie, w okresie niepewności i wojen te zakłady, które istnieją, są po prostu już likwidowane.
Tak więc na koniec chcielibyśmy jeszcze raz zwrócić uwagę na to zagrożenie, jakie zaczyna się kreować tuż nad naszymi głowami, czyli właśnie na tym zacieśnianiu relacji niemiecko-ukraińskich, gdyż tak naprawdę właśnie sami sobie kreujemy wroga z jednej strony, jak i z drugiej strony naszej granicy. A tak naprawdę te relacje historyczne, które miały miejsce wcześniej, chociażby z czasów drugiej wojny światowej i z okresu przedwojennego, jak również z okresu nawet chociażby z czasów kiedy państwo polskie uzyskiwało statut niepodległego państwa, że właśnie ta strona ukraińska była tylko narzędziem właśnie w rękach najpierw Austro-Węgier i Niemiec, a później Niemiec właśnie przeciwko państwu polskiemu. To przecież chociażby w czasie kampanii wrześniowej, mało kto o tym wie i mówi, wybuchło powstanie antypolskie na kresach drugiej Rzeczpospolitej, inspirowane właśnie przez Trzecią Rzeszę. Tam tworzyły się już wówczas oddziały ukraińskie, które atakowały przecież polską armię, ale również dokonywały już mordów, bo my w większości znamy historię późniejszą już z czasów po upadku wrześniowym, jak to właśnie bandy upowskie dokonywały rzezi, ale to miało miejsce już wcześniej. Zamachy terrorystyczne w drugiej Rzeczpospolitej też miały miejsce. Także przestrzegajmy się właśnie przed błędami, które popełniali nasi poprzednicy, gdyż tak naprawdę my powinniśmy wyciągać z tego wnioski i właśnie chronić się przed tym, aby nie popełniać tego jeszcze raz.
Także to poddajemy pod refleksję, jak zwykle, po to, żeby z tego wynikały czyny, żeby słowa i, i myśli przekuwać w akty woli, a te akty woli właśnie realizować w rzeczywistości społeczno-politycznej. Do tego zachęcamy. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy, jak również zachęcamy do kontaktu z nami. Dziękuję jeszcze raz.
Do widzenia.